Usterka Karika. Po pierwsze, słychać było takie stukanie. Po drugie, widać było, że na ten punkcik, czyli na ośkę, działają siły boczne. Było widać lekkie wibracje. Okazuje się, że ten element metalowy względem tego plastiku można kalibrować, czyli ustawiać go tak, żeby wyważyć ośkę. Po tym wyważeniu nie ma tych bocznych bić, natomiast było słychać takie lekkie hałas. No, okazało się, że przyciśnięcie lekko obudowy, czyli tego elementu, w którym wszystko się obracało, powodował, że ten hałas milkł. Czyli te łapy trzy poruszają się bezpośrednio bardzo blisko metalu tego trzymającego, a na boku są wkręty. Tam praktycznie tolerancji nie ma, jest tylko luz, taki jaki jest w dziurce, w której te wkręty wchodzą. Okazało się, że popuszczenie tylko i wyłącznie tych dwóch wkrętów i obniżenie tego elementu opasającego cały napęd powoduje, że jest cicho. I teraz tak, jeżeli włączymy, to słychać, że nic nie słychać. Czyli jest totalna cisza. Także udało się wyeliminować jedyny mankament, jaki mnie irytował, od kiedy mam Maika, znaczy Karika. To jest od 6 lat. Super.